Witam, witam was bardzo serdecznie, ludziska, w kolejnym odcinku Hard Truck Apocalypse. No i dzisiaj kontynuuję naszą podróż z Alice, ponadto już tutaj widziałem wroga, który stacjonuje gdzieś tam w Breaku, albo w Vegabondzie, nie jestem pewien, co jest nazwą pojazdu.
Get ready to rumble.
Ale wiem, że łatwo z nim nie będzie, ponieważ mamy naprawdę mało punktów zdrowia. Jak się Alice nim dobrze nie zajmie, to mamy przerąbane. No bo jednak dwieście trzydzieści pięć punktów zdrowia to nie jest najlepszy wynik na świecie. Ale jednak boom, przeciwnik leży trupem. Dziękujemy Alice oczywiście. Alice to jednak wybitna persona, jeno z tym pojazdem jednak moim aktualnym to ja sam nie jestem w stanie zbyt wiele zdziałać. Szukam jakiegoś lutu, ale nic nie widzę, ale smutno. Jakoś wrogowie nie są zbyt tutaj, no chciałem powiedzieć dupodajni, ale to by to zabrzmiało. Dobroduszni, o tak, nie chcą mi nic zostawić. Drugi punkt właśnie odwiedzamy w tym momencie.
Wait here till I finish my business.
I znowu Alice prosi nas, byśmy tutaj poczekali, nim ona załatwi swoje biznesy. Nie jestem pewien, cóż za biznesy to są, ale jestem pewien, że coś szemranego i podejrzanego jak nic.
Let's go.
E, dobra. Jest jakaś możliwość naprawy? Chyba nie. Chociaż nie, mogę wejść do miasta, dobra, mogę wejść do miasta, to świetnie. Bo naprawdę, ale naprawdę potrzebuję, o właśnie, naprawić się. Dziękuję. Dziękuję wam, bóstwa. Sprzyjacie mi dzisiaj. Ja nie patrzę, gdzie to sprzedaję, bo i tak po prostu potrzebuję pieniędzy i tyle. Jest tutaj Barman Will, który ma jakąś misję pewnie dla mnie. O, znowu mamy misję, żeby zabijać bandytów na czas. I stary człowiek imieniem Tom. Jestem starym żołnierzem. Uh, what should I mean sound of my name? Ludzie drżą na moje imię. Um, ale to wszystko jest raz przeszłością. Siedzę tutaj i opowiadam historię dla pieniędzy. dziesięć sztuk złota za jedną historyjkę. Nie w tym momencie może, ale ogólnie spoko. Jakieś tutaj nowsze rzeczy są może? Widzę, że nawet niekoniecznie, bo ja mogę tutaj jakichś nowych części pojazdu kupić. No dobra, więc wyjdźmy stąd. Aż ciemno zrobiło iście. Chyba kogoś przejechałem przypadkowo. W tej grze jest system reputacji, więc chyba to źle, że kogoś przejechałem. Czy to powoduje z jakiegoś tutaj złego człowieka? Ta, Devour Kill jeden. <laughs> To chyba źle, że kogoś przejechałem. Ilość strzałów tam napisano, ilość tam dystansu przebytego i tak dalej i tak dalej. I jestem... No póki co na szczęście jestem tak. Jestem wrogiem wagabondów, co jakiś gang to jest zapewne. Jestem wrogiem nomadów, jestem w pokoju z farmerami i z poszukiwaczami. Czy z poszukiwaczami? No z poszukiwaczami przygód ogólnie, tak można nazwać. Dobra. Jakieś tutaj widzę ciemności nas powoli napędzają. Nawet nie wiedziałem, że w tej grze jest system dnia i nocy. No, no. I kolejne miasto, jak dobrze patrzę po strzałce, jest w tą stronę. I tym razem postaram się bardziej na moje punkty zdrowia uważać, bo jednak no...
No, rozumiecie, że no, na tym poziomie to jednak nie są jakieś przelewki. To nie jest byle co, łatwo można zginąć. Chociaż to pewnie grał w tą grę już wcześniej, mam jakieś protaktyki do unikania tego wszystkiego, ale niestety jeszcze póki co tak obecny nie jestem. Może za jakieś dziesięć piętnaście odcinków wszystko już będzie w miarę ok- okejkę. Mamy tutaj kolejne miasteczko i to wygląda już strasznie porządnie, ma mury własne, no no. Ładnie zabezpieczone ustrojstwo. Jesteśmy dwieście sztuk złota, dwieście pieniążków, kapsli, whatever jak zło tak zwał. Za wykonanie tej misji.
Damn. I know he is here somewhere. Are you sure there are no other settlements in this area?
Actually, there is one more village, Gluco, but you won't find any customers there.
It is up to me to decide. How can I get there?
It's in the north, close enough, but there is no direct way. We'll have to go through south again.
I am tired of following your slow car. From now on, I will go alone. Here's your reward. Bye.
No i Alice nas opuściła. No cóż.
She's so fast. I gotta go home.
No faktycznie jej pojazd jest dużo lepszy od naszego. <laughs> I pod ilości punktów zdrowia i pod każdym innym niestety. Ogólnie rozmowa była o tym, że Alice spytała się nas, czy jest jeszcze jakieś inne miasto. Stwierdziliśmy, że tak, że jest jeszcze jedno, ale tam raczej nikogo nie znajdzie, kogo szuka. No i ponadto jeszcze ona powiedziała, że jesteśmy za wolni, że nas tutaj zostawia, daje nam pieniądze i arrivederci, jednym słowem. Uzupełnimy paliwo może. Raczej sobie nie kupimy, bo nie jesteśmy na tyle bogaci. A zresztą sobie jeszcze pieniądze na naprawę będzie trzeba. Chociaż to wygląda dość ciekawie. Ale pieniądze na naprawę to jednak ważna rzecz, jakby nie spojrzeć. Hmm. Chociaż może zaryzykuję, bo ta broń ma sensownie, jest dość tania. W jakim jest stanie ta broń? To było? To było chyba tutaj, tak? Tak, to było tutaj. To jest Rust. To może niekoniecznie. Dobra. Pojedźmy dalej. Póki co z tą bronią sobie polatajmy. O, co tu mamy? A, zapłatę. No i musimy wrócić do ojca naszego, dobra. Czy w tym mieście są jakieś mogę misje nowe wziąć? Bo tak nie patrzyłem za bardzo. Eee, stary Hag. Witaj, poszukiwaczu. Masz jakąś pracę dla mnie? E, jakieś tam zbierałem kawałki, maszynerii i proszę, żebyśmy dostarczyli do Guino, zapłacą nam dwieście pięćdziesiąt złota. Technicy z tamtejszego miasta. Mamy też jakiegoś rewo... Rewolucjonera, jakiś rewolucjonista, czy coś takiego. E, masz samochód? E, tak, mamy jeden opancerzony. Dość mocno. Wspaniale! E, może pogadamy o karaniu, jakby to powiedzieć, jeźdźców, którzy najeżdżają nasze ziemię. Hmm, potrzebujemy kogokolwiek, kto może nam pomóc. E, pomożesz nam? Let's rock! Czy let's do it.
No dobra. Mamy tu jakąś nową misję. I czy dobrze tłumaczyłem to wszystko, a nie odwrotnie. Revolutionary, to chyba rewolucjoniści, jak dobrze kojarzę. Tylko nie wiem, czy oni chcą najechać na jakąś wioskę, czy odwrotnie właśnie. Ale rozumiem, że chyba chcą po prostu skopać dupę tym, skopać dupę Ridersom, czyli po prostu jakimś tam złym ludziom, którzy najeżdżają ich dobre tereny. I tam prawdziwego przeciwnika, bo ten pojazd ma już osiemset pięćdziesiąt sztuk złota, naprawdę nie jest mała ilość. Czy osiemset pięćdziesiąt sztuk złota, Boże. osiemset pięćdziesiąt punktów zdrowia, to nie jest mało, jest tak samo wytrzymały jak, wytrzymały jak my. Ale widzę, że ma problem z celowaniem, ponieważ nas po prostu jest za dużo tutaj i nie jest co celować. Dobra, co my tu mamy? Mamy Rusty Hornet, o, świetna rzecz, Rusty Hornet, kto by pomyślał. Ale cóż, jesteśmy sto dziesięć sztuk złota za to, że ten, za to, że zniszczyliśmy chociaż jednego bandytę w tym czasie, zawsze jakiś bonus. I czemu ja mówię sztuki złota, Boże? Zbyt duże przyzwyczajenie z Goticzka. Już bardziej kapsle z Fallouta pasowały, więc mówię coins, czyli to będą jakieś monety, no whatever. No, zaśmy piąty za jednego zabitego tam wroga, czyli sto dziesięć. Tutaj kolejnego zabili oni. Nie ma w tej grze expa, więc się nie trzeba w ogóle przejmować o, na to, czyli o to, że nasi towarzysze zabijają, a nie my. Ponieważ no, lud tak idzie do nas, bo my, my go podnosimy. O, towarzysze chyba nie mogą, jak dobrze rozumiem. Więc naprawdę, jak oni go zabijają, to jest na rękę nawet. A nie jest to na złe. Bo czym mniej punktów życia stracimy, tym lepiej, więc kto by się tym przejmował.
Here I am.
Here I am. O, trzech wrogów naraz. To może być ciekawe, to może być groźne naprawdę, aż zapiszę grę. Aż sobie grę zapiszę jako dwójeczkę, bo no, zapowiada się groźnie. Z trzema przeciwnikami jeszcze nie walczyliśmy. O, tak jest ich trzech, myślałem, że już dwóch jest. Ale po prostu ja się dość dobrze schował. Mhm. Co my tu mamy? Tutaj wyjadą, tak? Bo wana mają, jak dobrze zauważyłem. To jest van, nie, to jest scout. Zaatakujmy go. Giń, skaucie! Nie szkoda, że wróg ma lepszą broń ode mnie. Pewnie przez to gra na tym poziomie trudności i po prostu więcej jego broń bije i tyle. Giń! Dobra, zginął. Oj, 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 uciekać! Oj, i zblokowali mnie. Już pierwsza śmierć w tym momencie. Niedobrze. Nasza pierwsza śmierć. No, z trzema przeciwnikami nie ma żartów, chociaż w sumie zabił mnie... Zabił mnie dwóch jakby. Load, last save games, no game. Na szczęście gra ma dość szybki loading, bardzo mi się to podoba. Bo gry z długim loadingiem są jednak dość denerwujące. Teraz, jak to zrobić? Nie, temu może tam wjechać jako pierwszemu. On się nimi zajmie. Jak ja jeszcze za bardzo nie ogarniam, to wykorzystywanie takich N P C-ów chyba jest jak najlepszym pomysłem. Dobra. Giń, gostek. Podjedźmy co nasze. O, drewno może być, jest sporo warte na sprzedaż. Scoutem się zajmijmy. Ojej, nasz pancerz padł. Dlatego nam tyle biją, że właśnie tego pancerza nie mam za bardzo. I udało nam się ukończyć misję, dobra.
Now they'll think twice before attacking our village.
Mhm, dobra. Teraz pozbieramy sobie przedmioty, które to pozostawały. Misja zakończona. Mogę to zebrać? Mogę. O! Znaleźliśmy lepszą broń. Spectre się nazywa. Gra jest troszkę zniszczona. Ale cóż, Hornet bez chłodzenia, raczej nie obchodzi. Mamy tylko Rusty Hornet, takiego Horneta bez chłodzenia. Zamontujmy to, a tutaj sobie tutaj. O, mogę montować wszędzie, gdzie tylko chcę. Bardzo fajna opcja. I to chyba nam wzięło lód z tych dwóch skrzynek. To była czy druga skrzynka gdzieś. Dziwne, ponieważ dwie skrzynki będą mieć więcej rzeczy, no ale dobra. Chyba wszystko w tym miejscu. No tak, już więcej skrzynek nie widzę. Jestem ciekaw, czy ta broń będzie dużo lepsza, czy nie. No jest podwójna. A statystycznie czy jest dużo lepsza? Jak się prezentuje właśnie pod względem e, pisemnym. sześćset strzałów, sześćset, czterysta strzałów jest szybsza, proszę bardzo. Ma taki sam zasięg, taką samą celność, ma tyle samo nabojów, ma dłuższy czas przeładowania. Więc w sumie jest taka, to po prostu lepsza wersja, szybsza. Szybsza wersja i tyle w tej sprawie, no bo więcej nie bije. No ale cóż, no nie spodziewajmy się jakichś cudów po pierwszej lepszej broni z bandytów. Powiedzmy raz, żeby troszeczkę się naprawić, bo z tą ilością punktów zdrowia to jednak, no to nie będą przelewki. Jak spotkamy jakąś grupę tych lepszych ridersów, to nas po prostu skrócą w sekundę. Znaczy pancerza też już nie mamy, ponieważ cały pancerz poszedł. Zatrąbmy. I co tu zrobimy? Co tu zrobimy? Sprzedajmy to wszystko. Rusty Hornet, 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 Wood. Mogę jakoś tą broń naprawić, bo ona się może chyba zepsuć niedługo. Hmm, chyba niekoniecznie, a może i koniecznie. Zobaczmy, jak na O, tu naprawi się też broń, sprawdźmy. Czy broń się naprawiła? Tak, naprawiła się broń, tylko tak naprawa była aż tak droga. I tutaj jeszcze możemy pokolorować nasz samochód w ogóle. Możemy pokolorować chyba dowolną część, chociaż nie jestem pewny. A może tylko przednią, diabeł wie. E, w sumie może niebieski, może być niebieski, czemu by nie. Niechaj będzie niebieski. Dobra, odjedźmy stąd już. Głosy już zabijanie ludzi nie jest dobrym pomysłem, więc lepiej nikogo nie przejeżdżać, bo jeszcze się na nas wkurzą. A wiecie jak to jest, jak zepsujecie reputację, to już potem jest ją ciężko odbudować. W którejś grze był taki system reputacji też. Jest oczywiście w WoWie na przykład, ale to mnie akurat o WoWa nie chodzi, chodzi mi o jakąś grę single player. Też tam taki system reputacji był. Ach, nie pamiętam nazwy gry, ale jeżeli ktoś z was pamięta, to może pisać w komentarzach, bo ja po prostu no zapomniałem. Biedny Silverek nie pamięta, ale była jakaś taka gra. Chyba w, nie, w Skyrimie chyba nie było polskim potem, tylko i wyłącznie był system reputacji. trzysta metrów do jakiejś misji mamy, nie jestem pewien za bardzo do jakiej. Eee, A, miałem też części dostać do miasta, spoko. dwieście pięćdziesiąt kasy za taką krótką dostawę? No wow, jestem pod wrażeniem. Jestem też ciekaw, czy całe informacje od tego dziadka z tej okolicy są jakkolwiek wartościowe, czyli że można jakiś z nich użytek zrobić. W sumie można byłoby do niego zagadać, bo tylko dziesięć sztuk złota, aż tam dziesięć pieniążków, więc czemu, żeby tutaj z nimi pogadać sobie. Może barman jakąś misję nam przy okazji tej da. Znowu zabijanie bandytów, spoko. No dobra, dam ci dziesięć sztuk złota, aż tam pieniążków. E, spójrz, patrz na swój licznik paliwa. Mm, co, jeżeli zatrzymasz się gdzieś na środku niczego, to umrzesz. Aha. O, oszust, wiedziałem to już. Mhm, czyli to jest takie po prostu... Aha, czyli to jest taki gościu, którego można za kasę kupować informacje. Pewnie większościowo będą bezużyteczne, ale niektóre z nich zapewne będą całkiem wartościowe. No dobra. Przyjdziemy do niego i będziemy bogatsi, bo w tym momencie to chyba nie jest zbyt dobry pomysł. No, wydawanie teraz naszych cennych pieniążków nie jest dobre. Lepiej jest zainwestować w naprawę i w ulepszenie naszego pojazdu, który no w tym momencie jest żałosny. Bo to jest bazowy praktycznie pojazd.
The roof is on fire.
Oj, przybywa wróg i to jakiś nie byle jaki. Zapiszemy sobie grę znowuż. Tak, Silverek to się będzie panicznie bał, póki nie ogarnie tej gry. Oj, van cały! No to faktycznie miałem rację, żeby zapisać grę. Dobra, zapiszmy grę i spróbujemy go też tutaj jakoś tutaj, jakoś tutaj go wykiwać, że ciężko było mu strzelać, a mamy tylko pancerz z przodu, więc się z przodu trzymajmy. Póki jeszcze mamy pancerz z przodu. Wróg już z tyłu nie powinien dawno mieć pancerza, więc właśnie w tył celujmy. Już teraz w ogóle nie miałem pancerza i to jest mały problem. A, dajesz, dajesz pojaździk! Jest prawie że remis! Dajesz, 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 kurczę, dajesz, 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 dajesz. I nie udało się. Aj, van to już jest sensowny przeciwnik. Albo ja po prostu jakiejś mechaniki nie rozumiem. Też taka opcja istnieje. Ale jednak, no, z vanem trzeba będzie pokombinować kapkę. Załaduj zapisaną grę.
The roof is on fire.
Gdzie jest ten van? Tam jest ten van, tak? Troszkę tutaj może scharasujemy z dystansu. No, amunicji w, w tej broni mamy akurat nieskończoność, więc możemy troszkę właśnie strzelać do niego. Zanim on podjedzie do nas. A jej, on trzyma dobrą celność na dystans. No, no. Nasz pancerz przedni leży. Przydało się tyłem obrócić chyba. Tylko bo wiesz, to jest w ogóle sensowny w jakikolwiek sposób. Dobra, obróćmy się to właśnie tyłem. O, udało się go wywalić! Pięknie! To może zaowocować dużą ilością darmowych punktów obrażeń. Zresztą chyba i tak bym nie strzelał, nawet byłem obrócony, to jest śmieszne. Szybciej, przeładuj to! Przeładuj to! Jest! Wow! Useless Hornet mi poleciał! Fuck off! Prawie że zginąłem w tej walce i poleciał mi bezużyteczny Hornet, czyli najgorsza broń w grze. No, ale musimy się naprawić niestety. Musimy też z pieniędzmi, bo nie mamy ich jak byśmy chcieli.
Spnieżmy ten Hornet, wow, dostaliśmy rzecz wartą dwadzieścia cztery za walkę, która nam zabrała naprawę o koszcie około czterystu. O kurczę, no już ktoś przyleciał? Zdychaj, draniu! Na ciebie to, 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 to ty to nie jesteś przeciwnikiem nawet, gień, do widzenia. Dobra. Coś ciekawego wydropałeś? Nic. Zaraz, tam jeszcze punktów też pojadę. I będę czekał do rana, bo sobie tutaj ktoś przyjedzie. Ta gra właśnie ma chyba takich randomowych tutaj pojawiających się przeciwników. Nie jest co prawda poziom Final Fantasy jeden czy dwa, ale jednak no, no jednak no, przeciwników powinien być całkiem sporo. Coś pewnie na wzór Fallouta, może więcej niż w Falloutie. W Falloutie właśnie sporo jest randomów na otwartej przestrzeni, w określonych miejscach zwłaszcza, gdzie twórcy sobie ustawili, że po prostu mają tam się respić i tyle. Mamy teraz tą misję z tym dostawaniem pieniędzy za zabitych ridersów, więc w sumie nam się zwróci te mordowanie ich, bo co z tego, że na przykład za naprawę mi się nie zwróci, jak zwróci mi się ogólnie. Teraz tak, ogólnie podróże będę czasem wycinał, gdy będą już nużące po jakimś czasie, ale teraz co musimy zrobić? Dojechać naszego ojca, tak? Tą drogę już przejechałem raz, więc nawet nie wiem, mogę się skrócić? To jest takie dobre pytanie. To jest warte sprawdzenia, skoro jest dopiero to drugi odcinek. Tylko mogę przez coś tędy przejechać do tego gas station? Szczerze w to wątpię. Czy jestem ciekaw, gdzie ta droga prowadzi. Hmm. Tylko nie wiem, czy to bezpieczne tam jechać. To może być kapkę niebezpieczne, ale... A, jak to się mówi, dla chcącego nic trudnego, a ponadto jeszcze no jednak hajs się musi zgadzać, więc jakieś może sekrety przydałoby się odkryć. Ja wiesz, jakieś przedmioty nie są poukrywane w świecie gry. A ta lokacja raczej jest taką oczywistą, jest to centrum mapy. Hmm. Mamy tutaj słupy jakieś i przeciwnika już widzę, skauta. Chodź tutaj, wredny skaucie, zaś! O, może da się tego zabić? Nie, nie da się go zabić bez otrzymania obrażeń, ale coś zostawił nam. Jak to jakiś towar handlowy, to jestem wdzięczny. Mm, poproszę ten towar handlowy. Hornet. Eee, Hornet. Z tyłu jest, nie, nie przeciwnik, tylko wyłącznie zwykły Adventurer. Karawana. Karawana za bardzo nie obchodzi raczej. To jakiś przodów nie widzę, dobra, jedźmy dalej. O, jesteśmy trzysta trzydzieści kaski za y, zniszczonych całych Ridersów. No, trzysta trzydzieści nie jest jakaś super suma, ale nie jest też źle. Nasz pancerz kapkę dymi, jest nawet nie istnieje nasz pancerz. Stąd pojazd wygląda tak jak wygląda, a nie tak jak powinien. Mm, cały czas się rozgląda, czy jakiś wróg nie wyskakuje. Chociaż na ta muzyka często o tym ochrzania, że o, uważaj wróg. O, to jest jakieś miasto. Hmm, jakieś takie naprawdę duże miasto. Cóż tu pisze? Coś tu pisze? Eee, Coś tu może i pisze, nie wiem, jedziemy tam. W sumie jesteśmy w okolicy, więc czemu by nie. Warto coś zeksplorować, skoro w okolicy jesteśmy, ale miasto wygląda całkiem, całkiem na sporawe. Gra ogólnie ma dodatek do siebie, który jeżeli gra się wam spodoba, to przejdziemy na pewno, a jeżeli nie, to może nie, zobaczymy. Zobaczymy. Mi się gra podoba póki co, ale jak będzie potem, to się jeszcze przekonamy. Oj. Aha, to jest złe miasto. Dobra, dobra, rozumiem. Nie podjeżdżać. Jest jakieś miasto bandytów chyba do niego raczej, no chyba, chyba lepiej nie podjeżdżać, a przynajmniej nie w tym momencie gry. Wycofajmy się stąd. Przyjedziemy tu, jak będziemy mieć większy już taki, że powiedzmy, samochodzik. Tak, taki typowy system właśnie z er pe gów, że a, dopóki masz z sobą furę, czy furę, w tym przypadku furę, ale ogólnie jak masz jakiś sobie miecz, masz mały poziom, to nie podjeżdżaj tam, gdzie nie należy. Chociaż poziom w tej grze to chyba pojęcie względne, no bo... no bo poziomu w tej grze nie ma. Ale za poziom można się traktować taki ekwipunek posiadamy, jaki tam powiedzmy, jakie części samochodu, jaką broń, et cetera, et cetera, to możemy traktować jako poziom. Powiedzmy, że mamy w tym momencie mniej więcej poziom pierwszy lub drugi. No pierwszy można by. Pierwszy i pół, bo tą broń mamy ciut lepszą. Oj, strasznie uszkodzona karawana z jakiegoś powodu, nie wiem dlaczego, powalczyła z kimś tutaj. Czyli świat jakby cały czas żyje. I to mi się podoba w sumie. Żywe światy są bardzo fajne. Jak świat jest, jak świat jest otwarty, ale jednak martwy, to nie jest jakoś szczególnie fajne. A jak już jest taki żywy, jest zdecydowanie lepiej. Oj.
Here you are. Don't you know that every new trader must pay me taxes? The first payment is one thousand coins.
O, ups. Coś jeszcze powiesz, czy już nie? Bo nie zdało się płacić tysiąca sztuk, to co za przejazd.
Are you crazy? I've never seen such a sum.
Well, you pay, you live. You don't pay, attack him!
Ty, płacisz, to żyjesz, nie płacisz, to umieraj. Haracz to nas wyciągnąć, chyba im się, no tak jakby uda. <laughs> Tak jakby. Ponieważ tutaj nie mamy zbyt dużych szans w takiej sytuacji. Cóż, no nie spodziewałem się czegoś takiego, jak już tutaj wyskoczą taki event, nie wiadomo skąd. No ale jak widać, faktycznie gra jest bardzo żywa! Boże, nie podjeżdżać tutaj. Ajajaj, nie podjeżdżać tutaj! Po diabła ja to zrobiłem. Ten kawałek jeszcze raz poza wizją przejadę, żeby nie było, że aż czas marnuję. Ale ogólnie nie spodziewałem się tego eventu. Naprawdę się go nie spodziewałem. Spodziewałem się, że o tak sobie podczas jazdy wyskoczy mi... Wyskoczą mi jacyś... Jakoś się nazywają. Jak ich nazwać? Są ogólnie bandyci, rajdersi, ale chodzi mi o to, że wyskoczy mi jakiś... O, pobieracz opłat za przejazd. Bo nie pamiętam jakiejś takiej bardziej profesjonalnej nazwy, więc tak go tutaj sobie nazwę. Nie spodziewałem się tego. Jakiś dość ciekawy event. Czyli chyba będę chciał też się wyleczyć przez zanim tam dojadę. Znaczy wyleczyć, wyleczyć to głupio brzmi w tym przypadku. Będę chciał pojechać na tą całą stację tam. Dobra, w takim razie tak właśnie zrobię i spotkamy się, jak coś ciekawszego się już wydarzy. A teraz, oj, o ups, rajdersi, niedobrze. Tego się nie spodziewałem.
A ups, a ups, a ups, a ups. Tak patrzę, czy w skałach coś nie leży, jakaś skrzynka na przykład, bo może właśnie przecież coś takiego w nich być. Nie wiem, czy w tej grze przedmioty mają zwyczaj leżeć właśnie w takich skałkach, czy nie, ale te skałki wyglądają dość podejrzanie. No, rajdersi wybredni. O, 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 dobra pozycja strzelecka, dużo damage'a zanim on, on w ogóle może trafić. Tylko że widzę, że coś tutaj gra jednak nie akceptuje moich pocisków. O, o, pięknie, bo przewrócałem przez chwilę. I praktycznie bez strat. Następny proszę. Drugi był gdzieś tutaj. Z tą wielką skałą, więc o, widziałem go tam. Jestem ciekaw, czy z tej strony będzie można go odwalnąć z tą dziurkę. Jak powiedziałem Gotham, zrobiłem jak Gotham, to jest z Batmana. Miasto Batmanka. Miasto nietoperka. Nietoperk. Dobra. Tu może jakoś tak za skałki go zajedziemy. Może coś tutaj się da wykombinować, żeby nie stracić zbyt wielkiej ilości punktów zdrowia. Wow, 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 wow. Zostaw mnie. Zostaw mnie. O, na razie most straciliśmy. Teraz przeładujemy na szybko. O, pokazał, pokazał oponkę. Gościu, to nie jest World of Tanks. Tutaj to nie działa zbyt dobrze. Mamy Laser, Rusty Hornet z... Gubię się jeszcze w klawiszologii. Mamy Horneta z czym? Z laser, z celownikiem laserowym. Widzę, że ma większą celność. Mamy też Horneta takiego lepszego. Deadly Assault. Hmm, takiego szturmowego. Ciekawe. Naprawdę ciekawe. Dobra, jednakowoż, jak powiedziałem, wytnę ten kawałek, tutaj się spróbuję uzdrowić, a potem tutaj wrócę do tego całego gościa, jak już tylko i wyłącznie odpowiednią ilość punktów zdrowia. Oczywiście nie minie walka przed tym.
Get ready to rumble.
Spadaj z tym scoutem, draniu. Spadaj. Oj, oj, oj. Nie podjeżdżaj. Nie podjeżdżaj. Mój pancerz nie przetrzyma cię zbyt długo. No i to ma będzie tyle. A więc cięcie. No, w tym mieście znalazłem jeszcze jakiegoś całego tradera Gogo i casuala Boba. Może z nim pogadać sobie jeszcze. E, trader Gogo, jakieś wiadomości? Możesz w to uwierzyć lub nie, ale wszystko jest okej. Nie potrzebuję cię w tym momencie. Hmm, to dobrze, przyjdę kiedy indziej w takim razie. Jakiś casual Boba. Uh, I see for a minor to show location of ancient hospital. Tons of useful stuff. Aha, długo obserwował tych poszukiwaczy i może mi za tysiąc dziewięć sztuk złota zdradzić lokację jakiegoś tajemniczego, starożytnego szpitala pełnego użytkowych przedmiotów. A więc, no w sumie masz pieniądze. Tylko mi tę lokację zdradź. Gdzie jest ta lokacja? Aha, to będzie tutaj. No wcale nie tam chwilę temu nie było. Tylko że z tym szpitalem gość jest taki mały problem, że nie do końca O, o, ładnie. Działko sobie poradziło, że nie do końca będę w stanie tam dostać się bez większych problemów. Moja dupa jest trawą? You are is the grass? What the fuck? Co to ma być? O, <laughs> działko jest seryjnie dobre. Po co ja, jak jest to działko? Dobra, jednakowoż tutaj teraz znowu cięcie i spotkamy się tam, gdzie się mieliśmy spotkać, czyli u tego całego Felixa. O, ja tu znalazłem coś ciekawego a propos dość duże gruzowisko pojazdów po jakiejś walce. No i mamy tutaj Horneta za darmo. A, co nie, mamy trzy Hornety, wow. I może coś tutaj jeszcze znajdziemy. O, jeszcze jeden Hornet, bardzo ładnie. Chyba to pewnie walka między tymi całymi poszukiwaczami przygód i między e, bandytami. No cóż. Hmm. Jak powiedziałem, świat żyje, a mi się to podoba. Jednakowoż, wiecie co, tak mi się wydaje, że odcinek trwa już dość długo, więc tego samego Felixa pokażę w kolejnym odcinku. Na razie i cześć ludziska!